Kruche piękno to tytuł najnowszej ekspozycji prezentowanej w Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu. Wystawa powstała ze zbiorów Huty Szkła w Zawierciu oraz Muzeum w Sosnowcu. Kiedy dokładnie wynaleziono szkło, nie wiadomo, ale najstarsze wzmianki o jego produkcji pochodzą sprzed 3000 lat przed naszą erą. Pierwsze szklane wyroby powstały w Egipcie, Syrii i Babilonii. Były to drobne kulki i wisiorki. W Polsce najstarsze szklane wyroby pochodzą z przełomu X i XI wieku, a najstarszy warsztat szklarski pochodzi z Kruszwicy. Najstarszą hutą szkła w Polsce jest huta w Poznaniu, zaś początki huty zawierciańskiej sięgają 1880 roku. Zawierciańska huta jest członkiem Szlaku Zabytków Techniki, a jej wyroby sprzedawane są na wszystkich kontynentach. Huta produkuje głównie szklane, ręcznie robione kieliszki i kryształowe szklanki.